Niewątpliwie kultura militarystyczna, która promieniuje z armii na całe społeczeństwo, to jest specyficzna kultura, która jednak przeniosła się w świat cywilny. Ten patriotyzm jest pewną również ofertą dla Europy. Nie ma nic wspólnego z nacjonalizmem, ma wiele wspólnego z umiłowaniem własnego kraju, bezpieczeństwa i pewnym elementem wzmocnienia Europy.
Bezpieczeństwo jest rzeczą bardzo ważną, szczególnie teraz, kiedy jest tak gwałtowna zmiana w układzie geopolitycznym. Edukacja, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jest kluczowa. Tym bardziej, że moim zdaniem przed wami stoją nowe wyzwania, a tym wyzwaniem to jest edukacja proobronna całego społeczeństwa, całego narodu. I to jest wyzwanie dla was, dla, dla, dla tej szkoły, która ma przygotować kadry do tego, żeby edukować polskie, polskie społeczeństwo, polski naród, bo polski naród nie ma umieć strzelać. Polski naród ma przetrwać przez, przez każdy kataklizm, przez każdą wojnę, bo substancja narodu jest kluczową sprawą.
Siła moralna tkwi w nas. Szczęściu trzeba pomóc zasilania wiedzą. I od tego jesteśmy my, uczelnia, w szczególności Wyższa Szkoła Bezpieczeństwa, jedna, druga czy trzecia, które powstały w Polsce. To jest nasze zadanie.